Wezwanie do nawrócenia. Bracia, nawróćmy się już wreszcie. Bądźmy trzeźwi, by uczynić dobrze, bo jesteśmy pełni rozmaitej głupoty i niegodziwości. Zetrzyjmy z siebie dawne grzechy, a zwróciwszy się z głębi serca, znajdziemy zbawienie. Nie zabiegajmy o życzliwość ludzką i nie starajmy się przez naszą sprawiedliwość podobać tylko sobie samym, lecz i tym, którzy są z zewnątrz, aby z naszego powodu nie znieważano imienia Bożego. Mówi bowiem Pan, stale wśród wszystkich narodów znieważają imię moje, a także biada temu, z czyjego powodu znieważane jest imię moje. Przez co jest znieważane? Przez to, że nie czynicie tego, czego chcę od was. Poganie, słysząc z ust naszych słowa Boże, podziwiają ich piękno i wspaniałość. Później przekonują się jednak, że nasze czyny nie odpowiadają temu, co głosimy, i dlatego też zaczynają bluźnić, wołając, że wszystko to tylko baśnie i oszustwa. Kiedy bowiem słyszą od nas, że Bóg mówi, nie ma dla was wdzięczności, jeśli miłujecie tych, którzy was miłują, lecz wdzięczność znajdziecie, jeśli miłujecie nieprzyjaciół i tych, którzy was nienawidzą. Kiedy to słyszą, są pełni podziwu dla tej nadzwyczajnej dobroci. Gdy zaś zobaczą, że nie kochamy nie tylko tych, co nas nienawidzą, lecz i tych nawet, co kochają, wtedy wyśmiewają się z nas i znieważają imię Boże. Tak więc, bracia, wypełniajmy wolę Ojca, naszego Boga, a będziemy należeć do Kościoła pierwszego, Kościoła duchowego, który został stworzony przed słońcem i księżycem. Jeśli natomiast nie pełnimy woli Pana, do nas właśnie odnoszą się te słowa Pisma. Dom mój stał się jaskinią zbójców. Lepiej zatem dla was, bracia, należeć do Kościoła życia, abyśmy zostali zbawieni. Nie sądzę zaś, abyście nie wiedzieli, że Kościół żywy jest ciałem Chrystusa. Mówi bowiem Pismo, stworzył Bóg człowieka, mężczyznę i niewiastę. Mężczyzną jest Chrystus, niewiastą Kościół.
A także księgi proroków i apostołów głoszą, że Kościół nie jest od dzisiaj, lecz od wieków. Był on duchowy podobnie jak nasz Jezus i objawił się w dniach ostatecznych, aby nas zbawić. Ten Kościół duchowy stał się widzialny w ciele Chrystusa, żeby nam pokazać, iż jeśli zachowamy go nienaruszony w naszym ciele, otrzymamy go w Duchu Świętym, gdyż ciało to jest wizerunkiem ducha. Nikt, kto zniszczy wizerunek, nie dostąpi udziału odzwierciedlonej w nim rzeczywistości. A wszystko to, bracia, znaczy tyle. Zachowajcie nienaruszone ciało, aby mieć uczestnictwo w duchu. Jeśli zaś mówimy, że ciało to Kościół, a duch to Chrystus, zatem ten, kto znieważa ciało, znieważa zarazem i Kościół. Taki człowiek nie będzie miał uczestnictwa w duchu, którym jest Chrystus. Tak wielkiego daru życia i nieśmiertelności może dostąpić to ciało w zjednoczeniu z Duchem Świętym i nikt nie zdoła ani wyrazić, ani opowiedzieć, co przygotował Pan dla swoich wybranych. Udzieliłem, jak sądzę, ważnej rady co do powściągliwości, a ten, kto się do niej zastosuje, zbawi i siebie samego, i mnie, swego doradcę. Niemała to bowiem nagroda zwrócić na drogę zbawienia duszę, która błądzi i ginie. Taka jest oto zapłata, jaką możemy oddać Bogu, naszemu Stwórcy, jeśli ten, kto mówi i słucha, mówi i słucha z wiarą i miłością. Wytrwajmy więc tak, jak uwierzyliśmy, w sprawiedliwości i świętości, byśmy z ufnością mogli prosić Boga, który przyrzekł: jeszcze nie skończysz mówić, kiedy powiem, oto jestem. Powiedzenie to jest znakiem doniosłej obietnicy, gdyż Pan oświadcza, że jest bardziej skory dawać, niż my prosić. Spotykając się zatem z taką łaskawością, nie zwlekajmy w sięganiu po te ogromne dobra. Jak wielka bowiem radość kryje się w tych słowach dla tych, którzy je wypełniają. Tak wielkie potępienie dla tych, którzy je odrzucają. Tak więc, bracia, skorośmy otrzymali niemałą zachętę do pokuty, korzystając ze sposobności, dopóki jeszcze mamy tego, który na nas czeka, nawróćmy się do wzywającego nas Boga. Jeśli bowiem wyrzekniemy się tych przyjemności i ujarzmimy naszą duszę, powstrzymując ją od pójścia za złymi pożądaniami, dostąpimy miłosierdzia Jezusowego.
Wiedzcie zaś, że nadchodzi już dzień sądu, jak piec palący i stopi się część niebios, i cała ziemia stopi się jak ołów w ogniu. Wtedy to ukażą się wszystkim ukryte i jawne ludzkie czyny. Dobra jest zatem jałmużna jako pokuta za grzechy. Post jest lepszy od modlitwy, a jałmużna od jednego i drugiego. Miłość zakrywa wiele grzechów. Modlitwa zaś płynąca z czystego sumienia wybawia od śmierci. Błogosławiony każdy człowiek, którego życie okaże się nim wypełnione, gdyż jałmużna umniejsza ciężar grzechu. Nawróćmy się więc z całego serca, aby nikt z nas nie zginął. Jeśli bowiem polecono nam pracować także nad tym, aby ludzi odciąć od bożków i uczyć ich prawdy, tym bardziej jeszcze nie wolno pozwalać na zatratę duszy, która już Boga poznała. Pomagajmy zatem sobie wzajemnie, nawet i słabych pociągając ku dobremu, abyśmy wszyscy zostali zbawieni. Nawracajmy i napominajmy jedni drugich, a nie zadawalajmy się tylko tym, że wydajemy się wierni i uważni, dopóki słuchamy napomnień kapłanów, lecz także gdy powrócimy już do domu. Pamiętajmy o naukach pańskich. Nie dajmy się na nowo pociągać światowym pragnieniom, ale przez ustawiczną modlitwę starajmy się postępować naprzód w przykazaniach Pana, abyśmy mając wszyscy te same dążenia, zjednoczyli, weszli w życie. Dzień Sądu. Pan bowiem powiedział: przyjdę zgromadzić wszystkie ludy, plemiona i języki. A mówi to o dniu swego objawienia, kiedy przyjdzie, by nas odkupić, każdego według jego czynów. Ujrzą wówczas jego chwałę i potęgę ci, którzy nie uwierzyli. Zadziwią się, poznając Jezusa Króla Wszechświata, i zawołają: biada nam, bo Ty to byłeś, a myśmy nie wiedzieli, nie wierzyli i nie słuchali kapłanów, gdy głosili nam nasze zbawienie. I robak ich nie zginie i nie zgaśnie ich ogień, i będą oni odrazą dla wszelkiej istoty żyjącej. Mowa tu o owym dniu sądu, kiedy to poznamy tych, co pośród nas żyli bezbożnie, błędnie oceniając przykazania Jezusa Chrystusa.
A sprawiedliwi, którzy czynili dobrze, znosili udręki i mieli w nienawiści wszelkie dogadzanie sobie, zobaczą, jak straszną karę ponoszą, cierpiąc w ogniu nieugaszonym ci wszyscy, którzy zdradzili i słowem lub czynem wyparli się Jezusa. Wtedy sprawiedliwi oddadzą chwałę swojemu Bogu, wyznając, że prawdziwa jest nadzieja dla tego, kto służy Mu szczerym sercem. Rozdział osiemnasty. Obyśmy i my także znaleźli się wśród składających dziękczynienie Bogu wiernych sług Jego, a nie wśród sądzonych bezbożników. Ja również, cały będąc w grzechu i niewolny jeszcze od pokus, uwikłany ciągle w sidła diabelskie, staram się dążyć do sprawiedliwości w nadziei, że choć trochę do niej się zbliżę, gdyż drżę przed nadchodzącym sądem. Pouczenia końcowe. Rozdział dziewiętnasty. Tak więc, bracia i siostry, po słowach Bożej prawdy czytam wam to napomnienie, abyście poświęcili jak najwięcej uwagi Pismu, a wówczas i samych siebie zbawicie i tego, kto je będzie wśród was czytał. Jako zapłaty domagam się waszego nawrócenia z całego serca, bo przez nie zdobędziecie sobie zbawienie i życie. A postępując tak, wskażemy cel wszystkim młodym, którzy chcą służyć z zapałem sprawie pobożności i dobroci naszego Boga. Nie przyjmujmy niechętnie i nie oburzajmy się my, niemądrzy, jeżeli ktoś nas napomina i próbuje odwrócić od grzechu ku sprawiedliwości. Niekiedy bowiem postępujemy źle, nic o tym nie wiedząc, ponieważ jesteśmy chwiejnego serca i małej wiary, a umysł zaciemniają nam różne namiętności. Czyńmy zatem sprawiedliwość, abyśmy zostali w końcu zbawieni. Szczęśliwi ci, co są posłuszni tym poleceniom, ponieważ znoszą strogie cierpienia przez krótki czas na tym świecie. Nieśmiertelnie będą zbierać owoce zmartwychwstania. Niechaj się więc nie smuci człowiek pobożny, jeśli spotykają go dzisiaj liczne utrapienia. Szczęśliwa przyszłość go czeka. Tam w górze razem z ojcami naszymi znajdzie on nowe życie i radość na całą wieczność, w której nie ma już smutku. Rozdział dwudziesty.
Niechaj jednak to także nie niepokoi naszego serca, że widzimy, jak bogacą się niesprawiedliwi, a słudzy Boga cierpią nędzę. Ufajmy, bracia i siostry, ta walka, którą toczymy, jest próbą zesłaną nam przez Boga żywego. Zmagajmy się w życiu doczesnym po to, aby zdobyć wieniec w życiu przyszłym. Żaden ze sprawiedliwych nie zbiera swoich owoców szybko, lecz musi na nie czekać. Gdyby bowiem Bóg dawał od razu nagrodę sprawiedliwym, wnet zamiast pobożności zaczęlibyśmy uprawiać kupiectwo. Bylibyśmy nadal z pozoru sprawiedliwi, szukalibyśmy jednak nie czci Bożej, lecz własnej korzyści. Dlatego też sąd Boży dosięga ducha, który nie jest sprawiedliwy i obarcza go okowami. Bogu jedynemu i niewidzialnemu, Ojcu Prawdy, który zesłał nam Zbawiciela i dawcę nieśmiertelności, a przez Niego objawił nam prawdę i niebieskie życie. Jemu chwała na wieki wieków. Amen.